Strongmeni są ogromni, więksi od kulturystów, a nie robią tych izolacji linek. Taki komentarz pada bardzo często i wcale się nie dziwię, bo rzeczywiście owi strongmeni najczęściej, podkreślam najczęściej, są rzeczywiście dużo więksi od kulturystów, mają dużo nawet większe mięśnie. I dalej w tym komentarzu, który widzisz, była jeszcze treść o tym, że często później stają się dobrymi kulturystami. Odniosę się do tego. Po pierwsze, czy strongmeni są rzeczywiście więksi od kulturystów, a robią tylko te złożone ćwiczenia z wolnym obciążeniem? Tak, zgadza się. Robią je dużo na większych ciężarach. Praktycznie bazują na tych ćwiczeniach, chociaż znam wielu, którzy też pracują na ćwiczeniach izolowanych, wspomagają swój trening właśnie maszynami, linkami, ale tak, tam bardzo mocną podstawą są złożone ćwiczenia na wolnym obciążeniu. I są więksi, są silniejsi. Tylko weźmy pod uwagę jedną rzecz, że większość strongmanów, zdecydowana większość strongmanów są to po prostu wielkie chłopy. Ogromni, ogromni mężczyźni, którzy z natury rzeczy, niejednokrotnie nawet by niewiele trenowali, byliby dużo więksi od normalnego obywatela. Ja mam 1,75 m wzrostu i jak potężnie bym nawet w swoim prime nie wyglądał, to byłem dużo mniejszy od praktycznie wszystkich strongmanów. Wszystkich liczących się dobrej klasy strongmanów, nawet na poziomie ogólnopolskim. Bo po prostu jestem mały z natury, tak? Więc moje mięśnie nie będą ogromne. Kolejna sprawa, czy rzeczywiście strongmani stają się dobrymi kulturystami? Znam osobiście dwóch strongmanów, którzy kulturystami zostali. Był to Bartek Gruba i był to już świętej pamięci Tomek Lek Papaj. Oczywiście obaj doszli wysoko, obaj prezentują ogromne, ciężkie sylwetki, no ale myślę, że tutaj chłopaki nie obrażą się, szczególnie Bartek, którego prywatnie z nami bardzo serdecznie pozdrawiam, że te sylwetki po wyjściu ze strongmanu miały bardzo dużo mankamentów i nie było możliwości nie włączyć treningu celowanego, treningu izolowanego bardzo często, żeby te zaległości wyrobić, bo naturalnie one nie były potrzebne im, te ćwiczenia wcześniej, bo nie było tutaj i w ich docelowym sporcie na to zapotrzebowania, ale później wyrównanie proporcji niejednokrotnie wiązało się z tym, że trzeba było je nadrabiać. Więc powiedzenie, że są więksi i nie potrzebują ćwiczeń, oczywiście, ale większy nie znaczy lepszy sylwetkowo. Większy to jest też pojęcie, które odnosi się do naszych genetycznych możliwości, które o tym bardzo często decydują. Jest bardzo dużo takich nawet porównań, gdzie jest kulturysta do zwykłego obywatela, a później strongman do kulturysty i jest przepaść. Dlatego też nie bierzmy pod uwagę, że rozmiar ma zawsze znaczenie, bo pracując z osobami naprawdę na wysokim poziomie, jak na przykład Ada Kaczmarek, Adrian Cyronek i wielu innych, nie chodzi o rozmiar, chodzi o właściwe lokowanie.